Witajcie! Dzisiaj zapraszam Was na recenzję ciekawego gadżetu dla streamerów. Będzie to niezbyt droga kamerka AverMedia LiveStreamer Cam 313. Tak więc zapraszam Was na recenzję. Dokładną cenę tej kamerki macie jakby co w opisie filmu. Jest to niecałe 300 zł plus minus, ale dokładnie sobie sprawdźcie. A tymczasem przechodzimy do recenzji. Zaczynamy. Ok, za chwilę będą ciekawsze rzeczy, czyli same możliwości kamerki, ale rzucimy okiem na pudełko. Mamy Full HD, parametry oraz zawartość zestawu. Mamy też specyfikację 1,5 metra przewodu, nagrywanie w 1080p w 30 klatkach na sekundę. Mamy tutaj rodzaj sensora, interfejs i wymagania systemowe. Oczywiście jest instrukcja podłączane przewodem USB. Mamy tutaj taki element, który pozwala tą kamerkę bezpiecznie sobie zamocować na monitorze czy telewizorze nawet. Mamy też element dbający o naszą prywatność. Jeśli nie używamy kamerki, nie streamujemy akurat, a nie chcemy, żeby ktoś chociażby teoretycznie nas podglądał, no to możemy sobie to zasłonić. Mamy tutaj także mikrofon i od tyłu wygląda to właśnie tak. No i jest też gwint na statyw, więc możecie ją zamocować na telewizorze, monitorze czy gdzieś na statywie. I oczywiście sama kamerka jest też tutaj na przegubie, więc się wygina troszkę w górę i troszkę w dół i też trochę na boki. No i spójrzcie sobie, jak to wygląda. Kamerkę sobie mocujemy. Możemy zrobić tak, że ten element z tyłu przyciągamy bardziej, wtedy ona będzie tak bardziej w dół jeszcze nachylona, albo sobie zrobić prosto i wtedy już ją wyregulować. Trzyma się to ok, bo zobaczcie, nawet jak ruszam monitorem, to tutaj nic się z tą kamerką nie dzieje, więc po prostu się trzyma. No dobrze, kamerka odpalona, w tej chwili dźwięk nagrywam jeszcze na mój rejestrator cyfrowy, natomiast za chwilkę wrzucę Wam na full screena nagranie z tej kamery, zrobimy recording i wtedy posłuchacie też dźwięku z tej właśnie kamerki, jak to wypada w praktyce. No powiem Wam, że jak się ustawi dobrze oświetlenie w studio, no to wygląda tutaj wszystko całkiem dobrze, obraz jest dość dobrej jakości, jasność, kontrast ze wszystkie kolory, myślę, że wypada naprawdę ok.
No i dobrze, nagrywamy filmik testowy. W tej chwili macie go na full screenie, więc możecie dokładnie się przyjrzeć, jaka jest jakość tego nagrania. Z tym, że jeśli streamujemy, to na ogół to okienko nie jest full screenowe, więc no, jak mamy mniejsze okienko, jakość jest zdecydowanie lepsza, lepiej to wygląda. No i możecie też posłuchać, jak jest z dźwiękiem. Jeśli do przechwytywania dźwięku wykorzystamy mikrofon tej właśnie kamery, a nie jakiś mikrofon zewnętrzny. Oczywiście nie ma problemu, żeby obraz nagrywać z kamery, a podłączyć sobie jakiś mikrofon studyjny, chociażby po prostu coś, co zbiera dźwięk lepiej.
No dobrze, pokażę Wam jeszcze, jakie cuda można tutaj w tym Rec Central wyprawiać. Oczywiście możemy też połączyć całość z graberem chociażby, takim jak testowałem jakiś czas temu lub innym. I wtedy jednocześnie sobie streamować grę. Wtedy jedno z okien to będzie właśnie stream z gry, a ja tutaj poglądowo przygotowałem dla Was po prostu jakąś grafikę w tle. Jak widzicie, mogę sobie to okienko ze swoim wizerunkiem <laughs> skalować dowolnie, umieszczać w dowolnym miejscu. Jest też oczywiście opcja, żeby ono było ukryte lub na wierzchu, naturalna rzecz. I jest jeszcze trzecia rzecz, czyli przezroczystość. Już Wam pokazuję, o co tutaj chodzi. Zobaczcie, przezroczystość, no i staje się taki coraz mniej materialny. O, teraz na przykład mnie ledwo widać, ale jeszcze tu jestem. No i możemy sobie tym suwaczkiem tutaj ustawić tą naszą przezroczystość. Możemy także, jeśli mamy jakieś tło typu green screen, to możemy sobie tutaj właśnie ustawić to nasze zanikanie. U mnie to nie działa, bo po prostu nie mam nic takiego, co bym mógł za sobą rozpostrzec, żeby zrobić sobie jakieś takie po prostu jednolite tło i zniknąć. Tak wtedy by to wyglądało tak, jak widzicie chociażby zapewne u wielu streamerów, jak na przykład robią jakieś gameplaye, że widać samą postać, ewentualnie postać z fotelem, który znajduje się za nimi. A jeśli nie macie takiego tła, no to oczywiście zawsze możecie sobie jakieś okienko tutaj zrobić. Możemy sobie dodać coś jeszcze zawsze, może to być device, czyli właśnie chociażby taki grabber, który nam wrzuci tutaj jakąś transmisję, może to być wideo, czyli po prostu jakiś filmik mogę sobie tutaj wstawić. Cyk, dostosowujemy sobie, no i mamy już w tej chwili trzy jakieś warstwy. Jak komuś mało, potrzebujecie wstawić jakieś logo czy jakąś reklamę, czegokolwiek tam chcecie, no to robicie sobie image albo tekst, albo nawet jakiś link do strony www. Na przykład, o, wkleję sobie tutaj jakiegoś screena z ostatnich rozgrywek na PC w Apexa. Co prawda nie gram na komputerze za dużo, <laughs> zdecydowanie wolę konsolę, ale jak widzicie, jako tako to tutaj poszło. Bywało lepiej oczywiście. Jakimś killerem po prostu nie jestem, jak najbardziej przeciętny zawodnik, któremu czasem pójdzie lepiej. Wiadomo, skromność. Jeśli byście przy okazji pytali, czemu nie streamuję Apexa, a tak dużo gram, no po prostu streamowanie mnie kręci. Gram dla siebie, gram dla zabawy, nie dla jakichś tam wyników, chociaż staram się oczywiście cały czas doskonalić w tym, co robię. I gram też po prostu ze znajomymi, wtedy sobie czasem razem pogrywamy, więc jest po prostu miło, drużyna jest bardziej zorganizowana. No więc już tutaj tego mojego ględzenia chyba wystarczy, bo widzicie, że no, można tutaj cuda wyrabiać. Rec Central to bardzo dobre narzędzie, gdzie możemy sobie tutaj wszystko poustawiać tak jak chcemy. Więc no, co tutaj będę dużo gadał. Kamerka nie jakaś specjalnie droga, a dająca radę naprawdę, jeśli chodzi o jakość tej transmisji, i RECentral dobre narzędzie, które umożliwia tutaj zarządzanie tym wszystkim. No i myślę, że już nie będę Wam tutaj takiej tradycyjnej końcówki nagrywać. <laughs> Po prostu się pożegnam. Ceny tego urządzenia jakby co. I też grabera macie w linku w opisie filmu, a my widzimy się w kolejnych filmach. Pozdrawiam Was, cześć!